Ostatnio wrzuciłam filmik pięć kroków do sukcesu. Jeśli go nie widzieliście, to teraz zobaczcie. I tam właśnie mówiłam o krokach, które warto zrobić, jeśli chcemy osiągnąć nasz cel. I są to takie kroki, dla niektórych osób mogą się wydawać zbyt błahe, banalne, ale no takie błahe rzeczy właśnie są najlepsze. Wymieniłam tutaj pięć kroków, które cały czas są ze mną przy każdym praktycznie celu, nieważne czy dotyczą one biznesu, czy rozwoju, czy czegokolwiek. Bez tych właśnie pięciu kroków myślę, że większość celów, które osiągnęłam, byłoby mi je ciężko osiągnąć. Może nie tyle, że właśnie bym ich nie osiągnęła, bo dałoby radę, ale na pewno byłoby to dla mnie o wiele trudniejsze. I tutaj te kroki pomagają mi w szczególności w jakichś cięższych dniach, bo to jest oczywiste, że zawsze w którymś momencie pojawią się te gorsze dni, gdzie przestaniemy wierzyć w siebie, w swój cel i no po prostu stwierdzimy, że koniec, dalej nie chcemy już tego kontynuować, bo nie ma sensu. Niestety, ale sukces nie jest łatwy do osiągnięcia i trwa to często bardzo długi okres, żeby mm, udało nam się go osiągnąć. Dlatego warto być przygotowanym właśnie na takie gorsze momenty, zaplanować, co wtedy zrobimy, zanim to w ogóle się pojawi. Często właśnie osiągnięcie tego sukcesu wymaga od nas wielu wyrzeczeń, wymaga też od nas mm, cierpliwości i też przede wszystkim czasu. Raz będzie nam iść lepiej, a raz gorzej, ale często gdy właśnie pojawiają się te trudności, to no, się poddajemy. Wiadomo, czasami mm, są to dosyć takie lekkie trudności e, i już się wtedy przy nich poddajemy, a czasami gdy już jest naprawdę bardzo źle, jest to już z któryś, któryś z kolei e, jakiś problem, to też się poddajemy. Ja też oczywiście mam takie dni, w których mm, mam ochotę rzucić to wszystko w cholerę i mimo że wiem, dlaczego dążę do osiągnięcia swojego celu, e, właśnie jakie jest to, czym jest to moje dlaczego i dlaczego ja chcę właśnie to osiągnąć, to mimo to są takie dni, że już mam po prostu dosyć i najchętniej bym to wszystko rzuciła. I tak jak wspominałam tutaj właśnie te pięć kroków do osiągnięcia sukcesu, o których wspominałam w rolce, e, one mi tutaj jak najbardziej pomagają właśnie w takich dniach, bo to od nas zależy, czy poddamy się przy tych trudnościach, nieważne czy mniejszych, czy większych, czy będziemy mimo to dalej iść do przodu. Dajcie znać w komentarzu, jak to u Was wygląda, czy poddajecie się przy pierwszych, lepszych okazjach, czy raczej dalej staracie się iść do przodu, nawet jeżeli jest bardzo ciężko.